Cześć, witajcie na moim kanale, myszeczku, ale kręcę tutaj, spójrz. Zapraszam Was na haul, na taki <laughs> haul zbiorczy. Mój pomocnik oczywiście zaangażowany w przeszkadzanie, a nie w pomaganie. No i słuchajcie, w tle jest moja choinka, więc zaczniemy od bombek. Kupiłam ostatnio na wyprzedażach dwie piękne bombki z Home & You. No i teraz sobie dokupiłam jedną taką samą. Jest to przepiękny Mikołaj, który trzyma misia. Myszek, a i tam nie widzisz teraz, który trzyma misia. I tu jest ciufcia, <laughs> piesek. Ale przeszkadzasz, kotek. Tak pięknie ten Mikołaj wygląda. Myszuś, patrz, patrzą widzowie, co ty <laughs> wyprawiasz? Chodź tutaj, chodź, chodź tutaj, chodź. Sam tu chciałeś przyjść, teraz musisz grzecznie siedzieć. Zapraszam Was na moje spacery z Miszą, tam jest spokojniejszy, bo on na ogródku. I druga piękna taki domek, słuchajcie. Przepiękny. I zaraz je powieszę. U mnie choinka będzie pewnie stać długo. Mi się bardzo podoba. Każda bombka, staram się, żeby była inna, żeby była <laughs> piękna. Patrzę, co mój pies wyczynia. No, <clears throat> dzieje się. Kupiłam kubek w Sinsaju, taki świąteczno-zimowy, bardzo mi się spodobał. Spodobała mi się ta kolorystyka. Przede wszystkim pomarańcz, połączenie z czerwienią. Zapraszam Was też na moje recenzje filmowe, które teraz będą się pojawiać i ten film kojarzy mi się z najnowszym filmem i w ogóle z reżyserem Almodovarem, który tak łączy odważnie kolory, więc zapraszam Was niedługo na recenzje filmowe. Może już się ukazała, może nie, nie wiem, który film puszczę jako pierwszy. I słuchajcie, Pepco. W Pepco, tak jak w innych sklepach, jeśli chodzi o ubrania, bo dodatki, to mi się wydaje, że to może być ta sama fabryka, która robi dla jednego sklepu, dla drugiego, słuchajcie, to tak jak z jogurtami, dla jednego sklepu i są rozlewane dla drugiego <laughs> sklepu w tej samej fabryce. W każdym razie w Pepco też można znaleźć fajne rzeczy, bawełniane. I ja Wam za każdym razem polecam takie podkoszulki na grubych ramionczkach, które mają bardzo fajny skład. 95% bawełny, 5% elastynu, żeby to było takie, słuchajcie, miękkie i fajne. I one teraz kosztują 10 zł. Mi się wydaje, że one wcześniej kosztowały najpierw 8, później 12. Tak mi się wydaje, że coś chyba staniały. No chyba, że się mylę. W każdym razie podobne są w H&M-ie, jak ktoś nie chce z Pepco i woli z H&M-u, to może sobie też taką kupić, ten sam skład, tylko cena Nie wiem, 40 zł jeden czy coś, ale wiecie, różni są ludzie. I kupiłam 6, tu Wam pokazuję 3, 4, 5, 6. Ja biorę rozmiar L-kę, weszłabym w M-kę, ale ja nie lubię rzeczy takich przy ciele. Trudno, musisz teraz ze mną być, chciałeś tutaj. Chodź tu. Wolę takie rzeczy luźniejsze, wygodniejsze. I to są podkoszulki z Pepco. Ja je chodzę całorocznie, czy to pod sweter teraz, czy słuchajcie, latem, jesień. Wybieram kolor tylko czarny. Ja tam jakieś kupiłam jakieś kiedyś inne kolory, ale u mnie się nie sprawdziły po prostu. I teraz słuchajcie, byłam w Primarku, pojechałam po jedną rzecz. Wyszłam z innymi. Jeszcze, ale słuchajcie, no jako myszek przy kasie są słodycze i ja oczywiście kupię te słodycze. To są takie lizaki, ale bardzo dobre. Ja je miałam o smaku pomarańczu, Coca-Coli, więc sobie kupiłam. Chodź. Pies poszedł na sposób i stwierdził, że nie chce go wypuścić z pokoju. <laughs> Teraz wszedł, bo jest zastawione, jakbyście nie widzieli, krzesłem, żeby ciągle nie otwierał i nie przeszkadzał <laughs> i nie zamykał, to wszedł na sposób, że może mnie zdenerwuje i go się pozbędę. <laughs> Albo zepchnie mnie. Ale wiecie, to nie na długo, ponieważ on by mnie, wiecie, ja go wypuszczał już przed nakręceniem tego filmu, już 5 razy był wpuszczany do pokoju, były drzwi zamykane i otwierał. Więc słuchajcie, zbieram się do tego filmu jakiś czas już, jakbyście nie wiedzieli. Tu patrz, widzowie, patrz, <laughs> jaki jesteś wariat. No wariat, całe życie z wariatami, jak to mówią. Kupiłam w promocji i mi się podobały, i kupiłam w promocji takie ala skandynawskie skarpety. Cena teraz po przecenie 13 zł. 13% jest tu wełny. Mnie też tak śmieszy, słuchajcie, jak piszą w tych niektórych sieciówkach, że sweter wełniany, <laughs> myszek, a tam jest 5% albo 7% <laughs> wełny. Jaja. Tak wyglądają skarpety, one są takie dłuższe. Ładne są. Zapraszam Was na moje takie krótkie filmy shorts, które się pojawiły na kanale, gdzie Wam pokazuję, co czytam, co jem i jak wygląda u mnie za oknem pogoda. Bardzo cieszył się shorts powodzeniem, jak smażyłam kiełbasy, bardzo <laughs> dobre kiełbasy. Smaczny obiad i kurde, chyba będzie więcej takich filmów, bo ja jestem osobą, która lubi jeść i po prostu Postaram się Wam dać jakieś takie przepisy. Chodzi mi o takie przepisy, słuchajcie, gdzie jest smacznie, ale nie trzeba mieć tysiąca produktów, które kosztują nie wiadomo ile. Jakąś na przykład, jeżeli chcecie ugotować jakąś egzotyczną zupę, a nie posiadacie tych przypraw, wszystkich produktów, to musicie wszystko kupić, wszystkiego nie wykorzystacie, nie wiadomo później kiedy to ugotujecie. Kasa wywalona, narobicie się. Mi chodzi tak, żeby można było gotować z tego, co macie, co jest pod ręką, co zazwyczaj używacie i żeby to było smacznie, a nie jakieś takie skomplikowane dania. Myszek! Kupiłam termofor i Wam kiedyś mówiłam w poprzednim haulach z Primarka, że chciałam kupić i to jest z bajki, słuchajcie. I on wygląda identycznie, ten termofor, ten potworek jak w tej bajce i że tego nie było. No oni chyba to schowali, słuchajcie. Patrzcie, jaki on jest cudny. I on tak wygląda, ten potworek w tej bajce. Termofor przeceniony na pół. Fajny prezent, słuchajcie, 26 zł. Jeżeli o mnie chodzi, to będzie jako poduszka. Ozdoba. Nie będę używać tego jako termoforu, dlatego że ja mam uraz. Powiem Wam, zdarzyło mi się tak, że miałam wodę w termoforze ciepłą i tam na zgrzaniu tego termofora, a trzymałam nogi, bo sobie stopy ogrzewam, mi to pękło na tym zgrzaniu, poparzyłam się i mam teraz uraz. Po prostu on nie pękł w miejscu w jakimś innym, tylko tam, gdzie ta guma była zgrzana. Więc ja już kupiłam jako poduchę to bardziej taką ozdobę niż jako termofor i na pewno raczej nie będę używać już, <laughs> bo no, słuchajcie, mocno się dość poparzyłam. Myszek, opamiętaj się, bo nie przynieś lalę już. I słuchajcie, coś po co pojechałam, sweter niezbyt dobrym składem. Ja mam podobny z H&M-u, ale był tam kolor kremowy, czerwony, dwa wymiary. Po wypraniu zafarbował brzydko, mimo że było napisane, że można go prać. Ten sweter, zaraz Wam go pokażę, tylko pies mi przeszkadza, jest w stylu takim skandynawskim. Przypomina mi sweter, w jakim miała na plaży coś podobnym w tym stylu sesję zdjęciową Marilyn Monroe. Ona jest taka słynna sesja i zdjęcia z nią, ona biega po plaży boso w tym swetrze i coś mi to przypomina, tylko ten sweter jest akurat dłuższy. Myszek, siedź. I jest taki bardzo w skandynawskim stylu. Bardzo jest ładny, on jest z paskiem, jest całoroczny. Można go teraz nosić jako sweter. Wiosna, początek jesieni. Tak zarzucony, latem tak samo. Taki typowo skandynawski. Tu z kieszeniami i do tego taki, słuchajcie, tutaj pasek.
Jest. No i jest bardzo ładny, powiedzcie, taki w stylu norweskim. O, tak Wam pokażę. Takie wzory. Tak wygląda. I kochani, na tym kończę mój haul. Zaraz tu powieszę bombki. Muszę to schować przed moim psem. Te swetry, słuchajcie, fajnie brać trochę takie luźniejsze, żeby nie były takie dopasowane, żeby one były takie, słuchajcie, oversize. I on tak fajnie jest zrobiony. On jest taki właśnie oversize. I te, z tymi kieszeniami, tutaj z tym, oczywiście jest rozmiarówka, więc jaki rozmiar tam potrzebujecie, to sobie wybierzecie. One są też na stronie internetowej. Jak nie macie Primarka, możecie sobie bez problemu zamówić go przez internet po prostu. Na tym kończę. Życzę Wam cudnego dnia. Zapraszam na spacery z Miszą, o tobie mowa. Zapraszam na recenzje kinowe, które będą. Tak, o tobie mowa. No i kochani, życzę Wam cudnego dnia. I Myszek, pożegnamy się i do zobaczenia. Hejka!